Cześć, wszyscy! W dzisiejszym filmie opowiemy o trzech przerażających incydentach, które miały miejsce w górach. A w ostatniej historii, szczególnie, znajduje się przerażające zdjęcie zrobione tuż przed tym, jak wydarzyło się coś strasznego. Alpy Julijskie, które zaczynają się na północy Włoch i rozciągają na Słowenię, tworzą pasmo górskie w obrębie Alp Kamiennych Południowych, obejmujące ogromny obszar około 4400 km2 prawie nietkniętych krajobrazów. Te Alpy są znane ze swoich stromych zboczy i skalnych formacji, co czyni je zarówno imponującymi, jak i jednocześnie niebezpiecznymi. W obrębie tego pasma górskiego znajduje się słynny szczyt o nazwie Cime di Riofreddo, znany z pionowych i ostrych jak ostrza ścian. Z daleka góra wygląda jak prawdziwa twierdza, jej ściany są niezwykle wymagające. Z jednej strony ściana wznosi się na ponad 700 metrów, pokryta wystającymi skałami, głębokimi wąwozami i zdradzieckimi klifami. W przeciwieństwie do innych gór w tym regionie, Cime di Riofreddo nie ma dobrze wyznaczonych szlaków. Choć istnieją zalecane trasy, które sugerują drogi na szczyt, wspinaczka na tę górę jest bardziej osobistą przygodą, w której alpiniści wybierają własną drogę. I właśnie to zrobili dwaj austriaccy wspinacze w dniu 31 lipca 2024 roku, kiedy postanowili wspiąć się na szczyt, który znajduje się na wysokości 2507 metrów. Obaj mężczyźni mieli około 30 i 40 lat, a obaj byli doświadczonymi członkami austriackiej drużyny ratunkowej górskiej z siedzibą w Villach. Zamiast wspinać się na strome ściany góry, wybrali trasę Comici, mniej nachyloną, ale równie niebezpieczną drogę na szczyt. Mimo to ta trasa nie była dobrze wyznaczonym szlakiem, a jedynie sugestią. Ich plan był prosty. Zaparkowali samochód u podstawy góry, przygotowali sprzęt i rozpoczęli wspinaczkę wcześnie rano, 31 lipca. Jednak gdy zapadła noc, nadal nie wrócili, co zaniepokoiło ich rodziny. Połączenia telefoniczne i wiadomości tekstowe nie były odbierane, a wtedy rodzina skontaktowała się z regionalnymi służbami ratunkowymi. Szybko zmobilizowano ekipę ratunkową, a helikopter wysłano w poszukiwaniu dwóch alpinistów. Czas jednak mijał szybko. Po przelocie nad jedną stroną góry bez sukcesu, ekipa miała wrócić, ale około 20 dostrzegli dwóch mężczyzn. Scena była ponura, obaj byli zawieszeni na linach, w sytuacji, w której nie było oznak życia. Jedynym ruchem było kołysanie lin spowodowane silnymi wiatrami górskimi. Z powodu szybko nadciągającej ciemności ratownicy nie mogli zrobić nic więcej oprócz powrotu, zostawiając mężczyzn tam, gdzie ich znaleźli. Następnego dnia rano, około 5, wysłano nową ekipę ratunkową, aby poszukać oznak życia.
Kiedy słońce w końcu wschodziło nad górami, helikopter ponownie wystartował w kierunku miejsca, gdzie alpinistów zauważono poprzedniego wieczoru. Po dotarciu ratownicy szybko zauważyli, że sytuacja się nie zmieniła. Obaj mężczyźni nadal wisieli na linach, mocno przymocowani do zbocza góry. Po godzinach wytężonej pracy, ekipa ratunkowa zdołała wyciągnąć ciała alpinistów, którzy zostali tragicznie potwierdzeni jako martwi. Co spowodowało ich śmierć, wciąż jest tajemnicą. Istnieje wiele teorii, jak możliwy upadek kamieni, który mógł ich zrzucić z góry, lub błąd popełniony podczas wspinaczki. W każdym razie ciała zostały przewiezione do włoskich zakładów pogrzebowych, gdzie zostały przygotowane do przekazania rodzinom. Szybkie ogłoszenie. Jeśli jesteś nowy tutaj i chcesz nadal oglądać moje filmy, subskrybuj kanał, bo może już nigdy nas nie znajdziesz. Już teraz dziękuję za twój like i komentarz. Wracamy do filmu. Łańcuch górski Rokko, położony na południowo-wschodnim krańcu głównej wyspy Japonii, Honshu, różni się znacznie od gór skalistych, które wielu ludzi wyobraża sobie. Jego wzgórza są łagodne, pokryte drzewami, które delikatnie falują na wietrze. Wiosną i latem dominują zielone liście, ale kiedy nadchodzi jesień, krajobraz zmienia się, a żywe odcienie czerwieni, pomarańczy i żółci malują wzgórza w oszałamiający sposób. Ta pora roku jest szczególnie popularna do wędrówek i aktywności na świeżym powietrzu, przyciągając odwiedzających z różnych stron. I to właśnie ta pora roku zmotywowała Mitsutakę do wyjazdu w łańcuch górski Rokko 7 października roku 2006 roku. Miał 35 lat i pracował jako urzędnik w pobliskim mieście. Tego dnia brał udział w grillu z kolegami z pracy. Po imprezie grupa wzięła kolejkę linową, która zawiozła ich na miejsce wydarzenia, a gdy to się skończyło, zaczęli wracać do punktu parkingowego. Był to idealny dzień, z jasnym niebem i oszałamiającym widokiem z kolejki linowej. Dla Mitsutaki jednak zjazd kolejką wydawał się zmarnowaną okazją. Postanowił więc wrócić pieszo, samotnie. Pożegnał się z przyjaciółmi i rozpoczął swoją pieszą podróż, która miała zająć kilka godzin, ale dać mu szansę cieszyć się pięknem gór. Niestety, sytuacja zmieniła się bardzo szybko. Podczas schodzenia stromej części szlaku, Mitsutaka stracił równowagę i upadł do strumienia. Uderzenie było silne. Uderzył głową o ziemię i jednocześnie doznał poważnej kontuzji miednicy. Na chwilę pozostał tam, oszołomiony, próbując zrozumieć, co się stało. W jednej chwili szedł spokojnie po górach, a w następnej leżał na ziemi, czując ogromny ból. Ocenił swoją sytuację i zdał sobie sprawę, że nie będzie w stanie zejść z góry sam.
Ból miednicy był nie do zniesienia, nie miał innego wyboru, jak pozostać w miejscu, czekając na pomoc. Niestety, pomoc nie nadeszła 7 października. Mitsutaka musiał spędzić noc na górze, bez jedzenia, wody i schronienia, a jedynym towarzyszem była boleść po upadku. Następnego dnia, 8 października, leżał na plecach, patrząc w niebo. Mimo wszystko starał się cieszyć uczuciem słońca padającego na jego twarz. Noce jesienią w górach mogą być bardzo zimne, więc ciepło poranka było dla niego ulgą. To jednak miało być ostatnie wspomnienie Mitsutaki. Ponad 3 tygodnie później, 31 października, samotny wędrowiec wspinał się po górach, gdy coś przykuło jego uwagę w pobliżu strumienia. Z daleka zauważył to, co wyglądało na osobę leżącą. Wędrowiec początkowo pomyślał, że może ta osoba po prostu odpoczywa. Jednak zbliżając się, dostrzegł, że sytuacja jest zupełnie inna. Ciało leżało tam już od jakiegoś czasu, a mężczyzna wydawał się pilnie potrzebować pomocy. Próbując go obudzić, wędrowiec zauważył, że nie reaguje. Dotknął szyi mężczyzny i natychmiast poczuł, że jego skóra była zimna. Było jasne, że znalazł ciało, ale ku jego zaskoczeniu nadal wyczuł bardzo słaby puls. Zdesperowany, natychmiast zanotował lokalizację i szybko zszedł z góry, aby wezwać pomoc. Służby ratunkowe odpowiedziały szybko, a kiedy dotarły, zaczęły stabilizować Mitsutakę do trudnej podróży w dół góry. Kiedy w końcu dotarli do podnóża góry, został umieszczony w karetce i pilnie przewieziony do szpitala ogólnego w Kobe. Podczas transportu ratownicy sprawdzili jego parametry życiowe i zauważyli, że oprócz słabego pulsu był niezwykle zimny w dotyku. Jedna z pielęgniarek użyła termometru, aby zmierzyć jego temperaturę ciała, a to, co pojawiło się na ekranie, było wstrząsające. Temperatura centralna Mitsutaki wynosiła 22,3 stopnia Celsjusza, co stanowiło alarmująco niską wartość. Aby upewnić się, że termometr działa poprawnie, pielęgniarka powtórzyła pomiar, ale odczyt pozostał taki sam. Dla porównania, normalna temperatura ciała wynosi około 37 stopni Celsjusza, więc temperatura Mitsutaki była nie tylko niebezpiecznie niska, ale było to prawie niemożliwe, by mogło się to zdarzyć. Aby zrozumieć powagę sytuacji, warto przypomnieć, że ciężka hipotermia, która może prowadzić do nieodwracalnych uszkodzeń, zaczyna się rozwijać, gdy temperatura ciała spada poniżej 28 stopni Celsjusza. Mitsutaka miał temperaturę znacznie poniżej tego poziomu.
Na tym etapie znajdował się w stanie hipotermii tak ekstremalnym, że medycyna po prostu nie potrafiła wyjaśnić, jak jeszcze mógł żyć. Ciężka hipotermia może zahamować drżenie ciała, co oznacza, że organizm przestaje próbować wytwarzać ciepło. Często prowadzi to do zatrzymania akcji serca, ponieważ serce nie jest już w stanie pompować krwi przez całe ciało z powodu silnego zimna. Kiedy to się dzieje, nie ma powrotu. Nie ma głębszej fazy hipotermii, ponieważ ciało nie przeżywa, gdy jego temperatura spada tak nisko. Ale lekarze się nie poddali. Priorytetem było powolne ogrzewanie Mitsutaki, ponieważ jego serce było w stanie zaburzeń rytmu. W tym celu został umieszczony w kąpieli ciepłej wody, a jego temperatura zaczęła powoli rosnąć. Jednak stało się coś najgorszego. Mitsutaka doznał zatrzymania akcji serca. Przez 2 godziny zespół medyczny na przemian ogrzewał jego ciało i przeprowadzał resuscytację krążeniowo-oddechową, RKO. Cudownie, jego serce zaczęło bić ponownie samoistnie. Gdy jego temperatura w końcu zaczęła wzrastać do bezpieczniejszego poziomu, lekarze skupili się na obrażeniach, które poniósł w wyniku upadku. Rentgen ujawnił, że jego miednica była złamana, co wyjaśniało, dlaczego nie mógł się ruszać po wypadku. Został następnie przetransportowany na oddział intensywnej terapii, gdzie rozpoczął długi proces rekonwalescencji. Jednak stan, w jakim znaleziono Mitsutakę, zadziwił lekarzy. Nikt nigdy wcześniej nie widział kogoś, kto przeżył w takich ekstremalnych warunkach. Oprócz tego, że jego temperatura była niebezpiecznie niska, spędził ponad 24 dni bez jedzenia i wody. Większość ludzi może przeżyć do 21 dni bez jedzenia, ale przeżycie bez wody zazwyczaj jest ograniczone do maksymalnie 3 dni. Nawet w przypadku cudownych przypadków przeżycia, 24 dni bez tych dwóch podstawowych elementów wydawało się po prostu niemożliwe. Więc jak Mitsutaka przetrwał? Lekarz odpowiedzialny za przypadek stał się obsesyjnie zainteresowany tą kwestią. Przejrzał dokumentację Mitsutaki, analizował warunki pogodowe na górach Rokko w tym okresie, a nawet stworzył symulację komputerową, aby spróbować zrozumieć, co te ekstremalne warunki mogły zrobić z ludzkim ciałem. We wszystkich symulowanych scenariuszach jedynym możliwym wynikiem była śmierć. Więc jak Mitsutaka przeżył? Wtedy lekarz doszedł do wniosku, który wydawał się niemożliwy. Ciało Mitsutaki weszło w stan, który wcześniej wydawał się być zarezerwowany dla niektórych gatunków zwierząt, wszedł w hibernację.
U zwierząt brak jedzenia podczas zimniejszych miesięcy roku doprowadził wiele gatunków do rozwoju niezwykłej zdolności hibernacji. Ten proces pozwala im zachować energię, obniżając temperaturę ciała, co spowalnia również rytm serca. Aktywność komórkowa maleje, co oznacza, że ciało zużywa mniej energii, by przeżyć. Dzięki temu zwierzęta te mogą przeżyć miesiące, żyjąc jedynie z zapasów tłuszczu. Dr Minami, lekarz, który stał się obsesyjnie zainteresowany przypadkiem Mitsutaki, uważa, że jest to najbardziej prawdopodobne wyjaśnienie jego przeżycia. Uważa, że w jakiś sposób ciało Mitsutaki weszło w stan podobny do hibernacji, co pozwoliło mu wytrzymać przez 24 dni samodzielnie na górze, bez jedzenia i wody. Mitsutaka spędził 50 dni w szpitalu, zanim otrzymał wypis. Po odzyskaniu zdrowia, w trakcie wywiadu, stwierdził, że nie pamiętał swojej doświadczenia poza porankiem drugiego dnia. Po wypisie zniknął, a mimo nieustannych wysiłków dr Minami, który spędził lata próbując go odnaleźć, aby dokładniej zbadać jego przypadek, Mitsutaka nigdy nie został odnaleziony. W innym miejscu na świecie, w zupełnie innej epoce, grupa dzieci z miasta Heilbronn w Niemczech miała właśnie rozpocząć podróż swojego życia. Po okropnościach II wojny światowej, które zniszczyły kraj, Niemcy zaczynały odbudowywać swoje życie i odnajdować nową normalność. Wycieczka szkolna na górę, która była nie do pomyślenia w latach wojny, teraz stała się możliwa. Był 11 kwietnia 1955 roku, Niedziela Palmowa, kiedy grupa 40 dzieci z Heilbronn Boys Middle School i ich nauczyciele wsiadła do pociągu, którego celem było Obertraun, wieś w Austrii, blisko granicy. Celem była prawdziwa przygoda na świeżym powietrzu, a główną aktywnością miała być wędrówka na szczyt Krippenstein, góry położonej w paśmie górskim Dachstein. Pasmo to jest częścią Alp Wapiennych Północnych i składa się z kilku podgrup górskich, z których Dachstein jest jedną z najbardziej imponujących. Krippenstein, choć nie przekracza wysokości 2300 metrów, jak niektóre z sąsiednich szczytów, jest nadal znaczącą górą, osiągającą 2100 metrów wysokości. Jest wyjątkowa, ponieważ otoczona jest pięcioma dużymi lodowcami i stanowi popularny cel turystyczny. Jednak pora roku stanowiła wyzwanie. Kwiecień to niestabilny miesiąc, ze średnią temperaturą wynoszącą około 2 stopni Celsjusza, ale z możliwością spadku temperatury poniżej zera w nocy lub podczas burz. Ponadto w tym okresie region otrzymuje średnio 30 dni śniegu w miesiącu, a burze mogą zrzucić do 1 metra śniegu. Po kilku dniach spędzonych w Szkole Federalnej Sportów w Obertraun, grupa była gotowa na zdobycie Krippenstein.
Jednak coś zaskakującego się wydarzyło. Tylko 10 z 40 uczniów zdecydowało się wziąć udział w wędrówce. Nauczyciel Hans Seiler, 40-letni, doświadczony alpinista, był trochę rozczarowany, ale ostatecznie wolał mniejszą grupę. To oznaczało, że mogli poruszać się szybciej po górskim szlaku. Tak więc, o godzinie 6 rano, w czwartek, 15 kwietnia, grupa 10 uczniów w wieku od 14 do 16 lat oraz 4 nauczycieli ruszyli ze szkoły w kierunku szczytu Krippenstein. Jednak, jak miało się później okazać, prognozy meteorologiczne nie były obiecujące. Mgła, deszcz i śnieg zbliżały się, tworząc ryzykowną sytuację, której nikt nie mógł przewidzieć w pełni. Dyrektor szkoły wiedział, że prognoza pogody nie wróżyła niczego dobrego na wędrówkę w góry i próbował przekonać Hansa, by ten zrewidował swoje plany. Jednak nauczyciel był zdeterminowany, by kontynuować. Wierzył, że deszcz nie będzie dużym problemem i że grupa zdąży wrócić, zanim pogoda się pogorszy. Ale zaraz po rozpoczęciu wspinaczki zaczęło padać. Początkowo lekki deszcz, który szybko się nasilił, sprawiając, że szlak stał się śliski. Około 8:00 jedna z nauczycielek postanowiła, że to już wystarczy. Podeszła do Hansa, sugerując, że lepiej będzie wrócić, ale on uparcie twierdził, że pogoda nie będzie stanowić przeszkody i że jedynie ich spowolni. Ona, czując rosnące poczucie niepokoju, nie wahała się i postanowiła wrócić sama do szkoły. Teraz, z grupą liczącą 13 osób zamiast 14, Hans kontynuował prowadzenie uczniów i innych nauczycieli przez szlak w silnym deszczu. Około 9:30 dotarli do punktu kontrolnego w Parku Narodowym, gdzie zatrzymali się, by odpocząć i napić się herbaty w chatce. Właścicielka chatki, doświadczona kobieta, która mieszkała w górach od dłuższego czasu, z pewnym niepokojem obsługiwała grupę. Kiedy dowiedziała się o planach Hansa, by kontynuować wędrówkę na szczyt Krippenstein, przez chwilę milczała. Wiedziała, że pogoda na szczycie góry może być znacznie bardziej surowa niż w dolinie i była świadoma prognozy złej pogody na ten dzień. Zasugerowała, że najlepiej byłoby, gdyby wrócili w bezpieczne miejsce do Obertraun. Jednak, po raz kolejny, Hans odmówił rezygnacji, wierząc, że mogą kontynuować wędrówkę bezpiecznie. Po herbacie grupa spakowała swoje rzeczy i wznowiła wędrówkę. Jednak niedługo po wyjściu z chatki zaczęła formować się mgła, której towarzyszył deszcz, jeszcze bardziej ograniczając widoczność. Wędrówka stawała się coraz mniej komfortowa, ale to był dopiero początek. Wkrótce zaczął padać śnieg. Początkowo były to tylko pojedyncze płatki śniegu, ale szybko intensywność i ilość opadów wzrosły, oślepiając grupę.
Mimo to, Hans wciąż utrzymywał, że to tylko przejściowa burza i nie ma powodu, by wracać. W miarę jak wędrowali w górę, grupa natrafiła na plac budowy, gdzie powstawały linie kolejki linowej, mające przewozić gondole na szczyt. Spotkali kilku robotników na miejscu, którzy przywitali Hansa, ale ich twarze stężały na widok grupy dzieci. Pracownicy, zaniepokojeni, zapytali, czy Hans jest świadomy prognozy pogody, ale on zapewnił ich ponownie, że wszystko będzie w porządku. To była w rzeczywistości ostatnia rada, którą grupa otrzymała odnośnie niebezpieczeństw związanych z warunkami pogodowymi. W międzyczasie, w szkole, dzień mijał, a troska rosła. Grupa wciąż nie wróciła. Gdy zapadł zmrok, ogłoszono alarm. Instruktorzy narciarscy ruszyli w górę szlaku, próbując odnaleźć wędrowców, ale wkrótce warunki w górach pogorszyły się i musieli zawrócić, wyczerpani, na początku poranka w Wielki Piątek, nie odnosząc sukcesu. Później podjęto kolejną próbę zdobycia góry, ale śnieg padał tak intensywnie, że w najwyższych partiach zgromadziło się około 3 metrów pokrywy śnieżnej. Ekipa ratunkowa, walcząc z ekstremalnymi warunkami, ostatecznie się zgubiła i była zmuszona spędzić noc w górach. W kolejnych dniach intensyfikowano wysiłki w celu odnalezienia grupy, ale poszukiwania nie przyniosły rezultatów. Góra była bezwzględna, a z każdym dniem bez odpowiedzi, napięcie i niepokój rosły. W tym czasie zespoły ratunkowe, wolontariusze, a nawet wojskowi połączyli siły, próbując odnaleźć zaginioną grupę uczniów i nauczycieli. Jednak dopiero 20 kwietnia, 5 dni po rozpoczęciu wędrówki, znaleziono pierwszy ślad, który wskazywał, że grupa znajduje się w górach. Naukowcy natrafili na gazetę i worek z chlebem, ale, ku zdziwieniu wszystkich, nie znaleziono nikogo z grupy. Następnego dnia desperacja jeszcze bardziej wzrosła, ponieważ odkryto improwizowany obóz w zagłębieniu śniegu, ale był pusty. Dla ratowników, doświadczonych w operacjach ratunkowych w górach, była to frustrujące odkrycie. Wiedzieli, że gdyby grupa była odpowiednio przygotowana, z ciepłymi ubraniami i jedzeniem, mogła poczekać na ratunek w naturalnym schronieniu. Niemniej jednak, z jakiegoś powodu, może z nadzieją na powrót do doliny na własną rękę, grupa opuściła obóz. Z śniegiem pokrywającym dużą część gór, sytuacja stawała się coraz bardziej rozpaczliwa, a ratownicy nie mieli innego wyboru, jak tylko czekać na poprawę pogody.
W końcu, 24 kwietnia, po ponad tygodniu poszukiwań, pogoda się ociepliła, a śnieg zaczął szybko topnieć. Dzięki temu zespoły ratunkowe mogły wznowić poszukiwania. Blisko punktu kontrolnego w parku naturalnym, ratownik zauważył coś na topniejącym śniegu i pobiegł w kierunku tego miejsca. Po oczyszczeniu śniegu ukazał się straszny widok, twarz jednego z wędrowców, zamarznięta w taki sposób, że wyglądała jak cichy krzyk o pomoc. Wkrótce inni ratownicy zaczęli znajdować kolejne ciała. Podczas poszukiwań jeden z policjantów natrafił na jednego z chłopców, którego twarz była tak zdeformowana, że pomylił go z Hansem, nauczycielem, który był o 26 lat starszy od ucznia. Obok ciał znaleziono aparat fotograficzny. Gdy władze ujawniły zdjęcia, wyraźnie ukazywały cierpienie grupy, z fotografiami robionymi niemal przez całą wędrówkę, aż do momentu, kiedy 10 uczniów i 3 nauczycieli zamarzło na śmierć. Ostatnie zdjęcie wykonane przez aparat zostało zrobione, gdy wspinali się na górę. Scena odkryta w pobliżu punktu kontrolnego była bez wątpienia tragiczna, ale nie wszyscy członkowie grupy zostali znalezieni w tym miejscu. Potrzebowano kolejnych 6 tygodni, aby wszystkie ciała zostały zlokalizowane i przetransportowane z powrotem do Obertraun. Z lokalizacji ciał wynika, że Hans ostatecznie postanowił spróbować wrócić do doliny, aby zapewnić bezpieczeństwo uczniom, ale było już za późno, pogoda pogorszyła się nieodwracalnie. Wierzy się, że podczas drogi powrotnej grupa zagubiła się z powodu słabej widoczności i oddaliła się od szlaku. W sumie ponad 400 osób wzięło udział w poszukiwaniach zaginionych wędrowców, a akcja ratunkowa jest uważana za jedną z największych i najbardziej rozległych przeprowadzonych w Alpach. Dziś, w miejscu, gdzie znaleziono ciała, stoi drewniany krzyż, a na Krippenstein wzniesiono kaplicę, w której znajduje się pomnik z nazwiskami wszystkich ofiar. Po katastrofie śledztwo wskazało kilka przyczyn tragedii, w tym złe warunki pogodowe, brak przygotowania i brak planu awaryjnego. Niemniej jednak główna odpowiedzialność została przypisana Hansowi, który z powodu nadmiernej pewności siebie odmówił posłuchania ostrzeżeń i nalegał na kontynuowanie wędrówki, pomimo oczywistych zagrożeń. Zastanawiam się, jak to możliwe, że ktoś ignoruje tyle ostrzeżeń i doprowadza do śmierci 13 osób. Wierzę, że jego intencją nie było wyrządzenie krzywdy, ale podjął ten ryzykowny krok. Zgadzasz się ze mną? Bardzo dziękuję, że dotarłeś do końca tej historii.